Sejmowa Komisja Śledcza do spraw Pegasusa. O godzinie 10:30 powinno rozpocząć się przesłuchanie Zbigniewa Ziobry, na który były minister sprawiedliwości miał być czy będzie doprowadzony. Najpierw jednak powinno nastąpić jego zatrzymanie zgodnie z decyzją sądu. No, z moich informacji wynika, że cały czas trwają poszukiwania, właściwie sprawdzenia kolejnych adresów, gdzie Zbigniew Ziobro miałby być. W tych pierwszych sprawdzonych adresach byłego ministra sprawiedliwości nie ma. Spodziewa się pani, że się stawi Zbigniew Ziobro?
Wie pan co, redaktorze, ja tak się nie podniecam tym bardzo. Jeżeli były minister sprawiedliwości i prokurator generalny postanowił zostać bohaterem filmu czy akcji, która jest zwykle przypisywana gangsterce, to jakby jest jego sprawa.
Ja też się nie podniecam, ja pytam.
My na pewno po żadnych krzaczorach go szukać nie będziemy. Jeżeli się nie stawi teraz, no to po prostu będzie zarząd, my wystąpimy o to, żeby sąd pozwolił na 30-dniowy areszt i po prostu będzie dowożony z tego aresztu na przesłuchania. Ja tego nie rozumiem w tym sensie, że jeżeli ktoś był konstytucyjnym ministrem i ponosił odpowiedzialność wtedy i miał odwagę robienia różnych rzeczy, no, za które decydował, no to w tej chwili powinno mu wystarczyć cywilnej odwagi, żeby po prostu przyjść i się z tego wytłumaczyć.
Jak rozumiem,
To jakby nie służy państwu, tak? To znaczy minister sprawiedliwości, który się zachowuje no, właśnie w taki sposób. No przecież my wszyscy znamy kino akcji, no bo to jest trochę taka sama sytuacja. No to
pytanie, jakiej klasy to jest film.
no C, no myślę.
Rozumiem, że z pani strony padła zapowiedź sięgnięcia przez Komisję Śledczą do spraw Pegasusa po artykuł 287 Kodeksu Postępowania Karnego, który mówi, że w razie uporczywego uchylania się od złożenia zeznania można zastosować niezależnie od kary pieniężnej aresztowanie na czas nieprzekraczający 30 dni. W tym wypadku wyglądałoby to tak, proszę to potwierdzić albo zaprzeczyć, że trzeba wystąpić o uchylenie immunitetu najpierw, kolejny raz Zbigniewowi Ziobrze i dopiero później sąd rozstrzygałby, czy Zbigniew Ziobro miałby być aresztowany.
Panie redaktorze, po pierwsze jest godzina 7:50, my mamy mieć przesłuchanie od godziny 10:30. A nuż jeszcze minister Ziobro pójdzie po rozum do głowy i uzna, że jednak lepiej przybrać szaty byłego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego niż jakiegoś ściganego bohatera filmu klasy C. Także zobaczmy. Ja nie mam żadnych wątpliwości, ja nie jestem prawnikiem i ja uczę się tej całej listy, że rzeczy, które można zastosować w tego typu przypadkach. Ale ja nie mam żadnych wątpliwości, że minister Ziobro doskonale wie, co się może wydarzyć, jeżeli dzisiaj się u nas o tej godzinie 10:30 nie stawi. My będziemy decydować kolegialnie, będziemy to po prostu głosować, więc ja tu w tej chwili mówię za siebie, że mam takie przeświadczenie, że komisja śledcza, która została powołana do tego, żeby wyjaśnić wszystkie kwestie związane z zakupem, akredytacją, użytkowaniem Pegasusa, ona nie jest od tego, żeby ścigać <laughs> byłego ministra. Jeżeli minister nie będzie chciał z nami współpracować, no to po prostu jest w kodeksie ileś narzędzi, które mogą go do tego skłonić.
W tym areszt do 30 dni, o którym pani mówi.
Tak, w tym taki areszt, żeby go nie ścigać za każdym razem, kiedy on postanowi nam uciec, no to po prostu będzie sobie siedział i my będziemy go brać na przesłuchania. Tylko ja nie wiem, po co mu to. Znaczy ja naprawdę tego nie rozumiem.
O co pani chciałaby zapytać Zbigniewa Ziobrę, jeśli jednak się pojawi?
To znaczy, redaktorze, my oczywiście jesteśmy do tego przesłuchania wszyscy bardzo dobrze przygotowani, mamy naprawdę długą listę pytań, ale pozwoli pan, że ja nie będę <laughs> teraz o tym.
To jakie wątki?
Jest absolutnie bardzo dużo wątków i jeżeli chodzi o kwestię, w której on występował jako minister sprawiedliwości, ale również jako prokurator generalny nadzorujący prokuraturę, to naprawdę jest bardzo wiele wątków. Ja już to mówiłam wielokrotnie od czasu, kiedy jestem w tej komisji. Nie mam żadnych wątpliwości i mówię to jako dwukrotna była minister konstytucyjna. Minister konstytucyjny zawsze ponosi odpowiedzialność za to, co się dzieje w jego ministerstwie. W związku z tym, jeżeli mówimy o Funduszu Sprawiedliwości, to nawet jeżeli minister Ziobro przekazał kompetencje do tego, żeby już te decyzje dotyczące wydatkowania środków przekazać ministrowi Wosiowi, no to dalej on jest za to odpowiedzialny. Więc jakby minister Ziobro, bawiąc się w kotka i myszkę dzisiaj z nami wszystkimi, no nie uniknie odpowiedzialności, bo to jest nie tylko kwestia tego, czy on coś powie, czy nie, ale my mamy dużo dokumentów na ten temat. Niestety część jest w formule niejawnej i występujemy, żeby zostały odtajnione. Także
I są odtajniane?
powoli, powoli, ale idzie to w dobrą stronę. Tam zawsze jest taki moment niełatwy na styku informacji dotyczącej pracy operacyjnej, ale wtedy też jakby nie ma potrzeby pokazywania całego dokumentu, można zrobić wyciąg. Także ja akurat jestem ostatnio po kilku rozmowach i mam nadzieję, że będziemy mogli przynajmniej część z tych dokumentów opinii publicznej pokazać.
Wie pani kiedy?
No, proces trwa, że tak powiem, bo to jest tak, że dysponent dokumentu sam decyduje o tym, czy go odtajnić, czy też nie. W związku z tym no, każda służba, która korzystała z Pegasusa, musi to zrobić sama. Natomiast, żeby była jasność, istnieje taka formuła przeglądu dokumentów klauzulowanych, więc szef każdej ze służb może usiąść, czy też on, czy też jego współpracownicy, przejrzeć te dokumenty, które w przeszłości miały jakąś tam klauzulę niejawności i zadecydować, żeby tę klauzulę zdjąć.
Pytanie, czy jest wola.
Czas pokaże, tak? Póki co deklaratywnie jest, więc żeby była jasność, szefowie wszystkich służb, z którymi, które brały udział czy korzystały z Pegasusa, mają instrument do tego, żeby to odtajnić, żeby była jasność. My rozmawiamy o czasie przeszłym dokonanym, rozmawiamy o systemie, którego już dzisiaj w Polsce nie ma i rozmawiamy o sytuacji, która publicznie pokazała już tyle wątków, że ja mam takie przeświadczenie, że naprawdę tylko te sytuacje, w których trzeba chronić już te instrumenty operacyjne, że w tych wszystkich innych przypadkach można przynajmniej fragmenty dokumentów pokazać.
Sąd w czwartek opublikował uzasadnienie do tego postanowienia o zatrzymaniu i przymusowym doprowadzeniu Zbigniewa Ziobry. Pełnomocnik Zbigniewa Ziobry podnosił, że właściwie nie ma komisji do spraw Pegasusa ze względu na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, ale sąd się z tym nie zgadza i sąd nie ma wątpliwości, że komisja śledcza istnieje.
Ja też się z tym nie zgadzam. <laughs> Komisja Śledcza istnieje, czego jestem...
To mnie akurat nie zaskakuje. Powołuje się tutaj na to, że w składzie orzekającym był sędzia Dubler, a po drugie, że wyrok nie został opublikowany.
<laughs>
Pytanie, co gdyby był opublikowany?
Panie redaktorze, przecież to PiS powoływał się na sytuację, w której niepublikowanie wyroku oznacza, że go nie ma. No przypomnijmy sobie,
Ale wy to wtedy krytykowaliście, a teraz role się odwróciły.
jest sytuacja, w której tego wyroku nie ma, ale znowu no, pan minister Ziobro, rozumiem, zapomina, że jest jedną z głównych osób odpowiedzialnych za ten cały wielki bałagan w sądownictwie, który musimy w tej chwili naprawiać. No, nie, znaczy, jesteśmy legalnie działającą komisją, przychodzą świadkowie, odpowiadają na pytania, nawet były szef służby, pan Pogonowski, unikał kontaktów z nami, ale został doprowadzony i po prostu rozmawiał, czyli też zmienił zdanie.
Został doprowadzony.
To jest...
To jeszcze jeden wątek z tego uzasadnienia, dlatego że to uzasadnienie pokazuje też, jaką taktykę przyjął pełnomocnik Zbigniewa Ziobry i to, co mnie trochę zaskoczyło, to to, że pełnomocnik Zbigniewa Ziobry twierdził, że na Zbigniewa Ziobrę nie można nałożyć kary porządkowej pieniężnej za niestawianie się przed komisją, dlatego że twierdził, że chroni go przed tym immunitet.
A dlaczegoż to?
Co do tej pory oczywiście nie taka była praktyka, więc sąd przypomniał, jaki jest zakres immunitetu i tego nie podzielił. Pytanie tylko, no, jak wygląda teoria, a jak praktyka, bo przypomnę, że kiedy powstawała Solidarna Polska, to jednym z podnoszonych takich haseł było całkowite zniesienie immunitetów. Tutaj mamy taką wykładnię bardzo rozszerzającą na zakres tego immunitetu.
Ja powiem tak, my jako komisja w takich przypadkach występujemy do sądu o ukaranie za uporczywe odmawianie odpowiedzi czy uporczywe niestawianie się i decyduje o tym sąd. Także tutaj będzie dokładnie tak samo. Natomiast ja chciałam przypomnieć, że minister Ziobro jakby nie od samego początku powoływał się na Trybunał, bo jakby pierwsze próby wytłumaczenia swojej nieobecności to były próby, które miały świadczyć o tym, że po prostu nie jest zdrowym człowiekiem, bo myśmy chcieli go już przesłuchiwać w lipcu, zdaje się, ubiegłego roku.
No ale wtedy w wielu przypadkach przedstawiał usprawiedliwienie, które uznawaliście.
A potem nagle się zmieniło. Ale na przykład była sytuacja taka, że minister Ziobro nie mógł być u nas w poniedziałek, bo był chory, a następnego dnia był w prokuraturze przesłuchiwany poza Warszawą, już był zdrowy. No, także
A komisja będzie chciała weryfikacji tych zaświadczeń?
ja tylko mówię, myśmy już dawno temu wystąpili o to, ja musiałabym sprawdzić, na jakim to jest etapie, ale w każdym razie w tej chwili nie ma żadnych wątpliwości, że minister Ziobro wrócił do Sejmu, jest, pracuje i po prostu, znaczy naprawdę, jeżeli byłemu ministrowi sprawiedliwości, prawnikowi wydaje się, że uniknie odpowiedzialności tylko dlatego, że się będzie migał, no <laughs> to po prostu jakby i on to wie, i ja to wiem, wszyscy to wiemy, że to jest niemożliwe.
Dwa ostatnie wątki.
No,
Marcin Warchoł, były minister, wiceminister sprawiedliwości, współpracownik bliski Zbigniewa Ziobry, twierdzi, że Zbigniew Ziobro został pozbawiony konstytucyjnego prawa do odwołania. Dlaczego? Dlatego, że w poniedziałek sąd przychylił się do wniosku komisji. Możliwość złożenia zażalenia jest od momentu uzasadnienia.
7 dni, tak, ale to nie wstrzymuje biegu, to nie wstrzymuje to biegu spraw.
Uzasadnienie dodało wczoraj i przekonuje, że w ten sposób, że dopiero wczoraj uzasadnienie było, to minister nie miał prawa właśnie do złożenia zażalenia.
Panie redaktorze, znaczy, żeby była jasność, to postanowienie sądu z poniedziałku, jest możliwość odwołania, ale to jakby nie wstrzymuje biegu spraw. I to, panie redaktorze, ale dobrze, tylko że jakby przecież nie, znaczy główna historia, o której tutaj rozmawiamy, to sytuacja, w której były minister sprawiedliwości, prokurator generalny ma stanąć przed obliczem komisji, która zajmuje się sprawami, które dotyczyły tego ministerstwa w czasie, kiedy on był jego szefem.
Czyli tak czy inaczej byłaby decyzja i realizacja, tak?
Więc jakby ja bym wolała nie uciekać, bo te wszystkie kwestie, o których mówi jego pełnomocnik, to jest...
To nie jest akurat pełnomocnik, to jest...
Dobrze, przepraszam, to jest próba uniknięcia odpowiedzialności. No tylko że panie ministrze Ziobro, to się panu nie uda, ponieważ był pan ministrem konstytucyjnym i prokuratorem generalnym w momencie, kiedy w Polsce został zakupiony i był używany system Pegasus.
Zakończmy ten wątek, ale na koniec zapytam, czy pani czuje się zastraszana?
No.
Bo Zbigniew Ziobro tydzień temu w piątek mówił, że pod adresem sędziów, że jeśli się sędziom wydaje, że wszystko było tak, jak było do tej pory, to się mylą. Mówił o traceniu immunitetów, a w kontekście polityków też mówił, że on przyłoży swoją cegiełkę. No, nie pamiętam dokładnego cytatu, ale to był taki sens, że no, czekają nieprzyjemne dni polityków pod waszym adresem. Pani czuje się zastraszona?
Panie redaktorze, moje początki żywota politycznego były w podziemiu, byłam dziennikarką tygodnika Mazowsze. Potem przez całe swoje życie, zarówno dziennikarskie, jak i polityczne, podejmowałam decyzje, biorąc za nie odpowiedzialność. Naprawdę wolałabym, żeby minister Ziobro nie próbował mnie straszyć, bo to naprawdę jest bez sensu. No, także
Bogdan Święczkowski, dodam jeszcze tylko, to jest jeden z kolejnych świadków.
tak.
Przesłuchanie zaplanowane na 3 lutego.
Tak.
Obecnie prezes Trybunału Konstytucyjnego. No, raczej
Bardzo ważna postać w kontekście Pegasusa.
dokumenty o tym świadczą.
Dokumenty o tym świadczą, no niestety ciągle jeszcze klauzulowane, ale proszę mi wierzyć, bardzo ważna postać.
Dlaczego?
No, <laughs> może jak już się uda coś odtajnić, to będę mogła tutaj z panem o tym rozmawiać, ale mówił o tym też kiedyś tutaj Marek Biernacki bardzo dawno temu, o roli pana Święczkowskiego. Ja na tym etapie mogę to tylko potwierdzić. Więc to jest, rozumiem, następna osoba.
Był promotorem, jak rozumiem, Pegasusa, tak można powiedzieć na podstawie tych słów Marka Biernackiego.
Był człowiekiem, który miał duży wpływ na to, że ten Pegasus był używany.
Wbrew wątpliwościom innych służb,
Redaktorze, <laughs> nie mogę powiedzieć w tej chwili więcej, natomiast powtarzam, ważna postać w kontekście tej całej historii, są na to dokumenty i to też jest taka odpowiedzialność, której się nie da odpowiedzialnej osobie uniknąć.
ale jest też immunitet.
Damy radę. To jest
Mówi pani?
panie redaktorze, no czy osoby, które muszą wziąć odpowiedzialność za decyzje, które kiedyś podjęły, będą próbowały tego unikać? Tak, tylko że to świadczy wyłącznie o tym, że czują się winne i chcą uniknąć odpowiedzialności. I przypomnę, rozmawiamy o osobach, które pełniły bardzo ważne funkcje w polskiej polityce, tak? No więc to są w ogóle, znaczy abstrahując od tych konkretnych przypadków, to naprawdę psuje państwo. Znaczy to jest taka długofalowa wina, która jeszcze to będzie długo ciążyć nad nimi wszystkimi, jak już ich wszystkich tam osądzimy.
W tej chwili policjanci podejmują drugą próbę w Jeruzalu namierzenia byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Jeśli doszłoby w trakcie naszego programu do zatrzymania Zbigniewa Ziobry, to do tego tematu wrócimy. Świeże informacje też na stronie Wirtualnej Polski, ale my teraz idziemy dalej. Dziennikarze WP Patryk Słowik i Paweł Figurski ujawniają dzisiaj, co działo się w PGE w pierwszych dniach, w pierwszych tygodniach urzędowania. Chodzi o część oczywiście decyzji, to jest tekst Bizancjum w PGE, drogie samochody, remont gabinetów i straszenie sądem. Dziennikarze opisują, że, cytuję, samochód wart blisko 750 tysięcy złotych dla prezesa oraz po 400 tysięcy złotych dla członków zarządu. I to konkretne modele Audi, bo BMW były zbyt awaryjne. Całość wbrew obowiązującej w spółce polityce, którą po fakcie zmieniono. Do tego milionowy remont gabinetów, bo było zbyt mało ekskluzywnie. A to wszystko w państwowej PGE. To byłby pewnie klasyczny tekst opisujący, jakie były decyzje. Zarząd uznał, że remont gabinetów jest konieczny, zdecydował też o wynajmie długoterminowym luksusowych samochodów. Natomiast to, co budzi szczególne kontrowersje i sprzeciw, to to, że adwokat reprezentująca PGE wysłała list i do prezesa, i do redaktora naczelnego, wskazując, że publikacja będzie mogła zostać uznana za naruszenie dóbr osobistych. No, takie standardy pamiętamy z czasów PiS. Jak pani się to podoba?
W ogóle mi się to <laughs> nie podoba i uważam, że pierwszą rzeczą, którą powinien zrobić prezes, to po prostu się z tego wytłumaczyć. To nie tylko Nie tylko swoim przełożonym w jakimś tam sensie, ale również opinii publicznej. Uważam, będę czekać na te wyjaśnienia dokładnie jak Państwo tutaj. Ja nie miałam okazji zapoznać się z tym tekstem, widziałam tylko lead, tak, ale w oczywisty sposób musi się z tego wytłumaczyć. Ja nie zamierzam tutaj robić tego za niego.
Oczekuje pani co konferencji prasowej, jakiegoś zabrania głosu?
Oczekuję wyjaśnień i jakby konsekwencji, jeśli to, co Państwo przygotowali, okaże się być prawdziwe. No to nie mam tutaj ani żadnych wątpliwości, ani żadnego takiego poczucia, że jakoś powinnam, nie wiem, tego człowieka bronić. No, jeśli podjął decyzje, które są w jakimś sensie kontrowersyjne czy niesłuszne, to po prostu powinien ponieść za to odpowiedzialność. Koniec, kropka.
A jeśli no, z jednej strony chciałby wytłumaczyć, przedstawić swój punkt widzenia, oczywiście też byśmy w pełni go przedstawili, natomiast reakcja w postaci gróźb pod adresem dziennikarzy to chyba nie tak miało wyglądać.
Panie redaktorze, wystarczająco długo byłam dziennikarką, zajmowałam się również dziennikarstwem śledczym. To jest możliwie najbardziej nierozsądna postawa, jaką <laughs> PG mogło przyjąć, bo w zasadzie przecież mogło się z państwem skontaktować, mogło się z tego wytłumaczyć. Naprawdę, niech się tłumaczą. Nie, ja nie będę tego robić za nich.
Odcina się pani od tego.
Tak, absolutnie. Nie uważam, że powinnam mieć za to odpowiedzialność.
Cały tekst na stronach Wirtualnej Polski, tam można się z nim zapoznać, a my porozmawiajmy teraz o aferze RARS, bo prokuratura przedstawiła łącznie 6 zarzutów. Annie W., Markowi W. i Pawłowi K. Anna W. była dyrektorka biura premiera Mateusza Morawieckiego. Wszyscy zostali zatrzymani w środę w sprawie właśnie nieprawidłowości w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Nie przyznają się do winy. No i właśnie, Anna W. przedstawiono jej zarzut przyjęcia korzyści majątkowej w kwocie 3,5 miliona złotych. Osobą wręczającą miał być właściciel marki Red is Bad. To obciąża Mateusza Morawieckiego, czy nie? Czy on mógł nie wiedzieć o tym?
Panie redaktorze, po kolei. Sama sprawa zaczęła się 1 grudnia roku 2023, czyli została podjęta jeszcze przez służby w czasie, kiedy rządził PiS. W kwietniu 2024 roku zadecydowano, że tą sprawą będzie się zajmował Wydział do Spraw Zorganizowanej Przestępczości. Pozwólmy działać prokuraturze. Niech to się dzieje, tak? Sytuacja jest, z tego co wiemy, jest skandaliczna, chodzi o bardzo duże kwoty pieniędzy. Natomiast ja mogę powiedzieć tyle, ja cieszę się, że to jest takim bardzo rzetelnym zaangażowaniu prokuratury i myślę, że nie wszystko jeszcze wiemy, bo zawsze tajemnica śledztwa jest ważna. I na samym końcu zobaczymy, czy w takim sensie politycznym to obciąża Mateusza Morawieckiego.
A na teraz według pani?
No bo to jest, jeśli jest mowa o bliskiej współpracowniczce, która, jak rozumiem, była współpracowniczką i za czasów ministra sprawiedliwości, kiedy on był ministrem finansów i później w kancelarii premiera, no to w takim sensie konotacji politycznych, no to dla Mateusza Morawieckiego wygląda bardzo niedobrze, tak? No natomiast po prostu pozwólmy temu biec.
Czyli pani nie wyrokuje w tej sprawie, czy to uderza już na tym etapie w Mateusza Morawieckiego? Na razie według pani za mało wiemy?
To znaczy nie, ja powiem tak, z punktu widzenia polityki ta sytuacja na pewno dla byłego szefa rządu jest bardzo niekomfortowa i w tę sytuację go jakoś tam w sensie politycznym wikła, tak? A natomiast ja już jakby zbyt, zbyt długo tym wszystkim się zajmuję, żeby teraz tutaj jakieś akty strzeliste głosić. Myślę, że jest wiele rzeczy, których na temat tych wszystkich rzeczy, które się działy w areszcie, my nie wiemy. Jest podejrzenie udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Jest kilka osób, które zostały aresztowane w końcówce ubiegłego roku, kilka osób, które zostały aresztowane w tej chwili. Jest były szef, który będzie czekał do lipca na rozprawę ekstradycyjną w Wielkiej Brytanii, ma zakaz opuszczania Wielkiej Brytanii, ma obowiązek, godzinę policyjną.
Godzinę policyjną i szereg różnych obostrzeń.
Przesiedział prawie 5 miesięcy w brytyjskim areszcie, więc ja tak trochę mówię też dlatego, że jestem członkiem tej komisji Pegasusa i wiem, że równolegle różnymi wątkami z tym związanymi zajmuje się prokuratura i po prostu wiem, już dzisiaj to wiem, że prokuratura, mając na myśli dobro prowadzonego postępowania, po prostu o wielu rzeczach nie mówi, żeby na samym końcu mieć po prostu dobry materiał. Więc moja intuicja mówi mi, że wiemy tylko część rzeczy, tak, że jakby na samym końcu ten obraz będzie pełniejszy.
Na koniec, trwająca kampania przed wyborami prezydenckimi. Według pani Rafał Trzaskowski prowadzi dobrą kampanię? Widać jego zwrot w stronę centrowo-prawicowych wyborców.
To znaczy, To jest tak, że pierwsza tura kampanii wyborczej prezydenckiej w Polsce to jest zawsze taka tura, która de facto pokazuje kondycję poszczególnych partii politycznych. Czyli my na przykład jest oczywiste, że nawet partie nieduże, z niewielkimi szansami też wystawiają kandydatów swoich. Natomiast ta tura druga, no to już jest takie, to już jest taki moment, w którym jeden i drugi kandydat zawsze walczy o szeroko rozumiane centrum. Więc dla mnie akurat dedykowanie tej kampanii przez Rafała Trzaskowskiego w stronę centrum, bardzo szeroko rozumianego, jest czymś zupełnie oczywistym.
A może Radosław Sikorski byłby w takim razie lepszym kandydatem?
Rozstrzygnęliśmy to. Ja akurat <laughs> tutaj w tym studio, chyba nawet w czasie rozmowy z panem zadeklarowałam, że ja wtedy uważałam, że Radosław Sikorski.
Tak. A teraz zmieniła pani zdanie, czy uważa pani, że Radosław Sikorski byłby lepszy?
Panie redaktorze, kolegialnie, demokratycznie zapadła decyzja.
Czyli uważa pani, ale nie chce się pani narażać?
Polityka, nie, to nie tak. Polityka jest zajęciem zespołowym. W dużej grupie członków Platformy zadecydowaliśmy, że ma być to Rafał i po prostu pracujemy na Rafała, także
A Karol Nawrocki jak sobie radzi?
no moim zdaniem, to znaczy ja jak się zastanawiam, jakie miny mogą mieć członkowie <laughs> jego sztabu od czasu do czasu, kiedy mówi o dynamicznej polityce dyplomatycznej, czy o statku miłości, czy jakby potwierdza.
Nie, nie, on mówi akurat o apartamentach, o apartamencie miłości w jego mieszkaniu.
No dobrze. No dobrze, w każdym razie, no w moim odczuciu to jest, no co mam powiedzieć? No to jakoś, ja przyznam szczerze, że ja czasem jestem trochę nawet zażenowana, bo jednak chciałabym, żebyśmy, wszystko jedno kto, jaka partia, jakiego kandydata.
No ale jaki ma pani konkretnie zarzut pod adresem kampanii Karola Nawrockiego?
Ja mam taki kłopot z samym kandydatem, że mi się wydaje, że to nie jest rozmiar kapelusza na to, żeby być po prostu prezydentem prawie 40-milionowego kraju. No, ja mam z nim taki problem, tak? No to jest, ja bym, bardzo bym chciała, żeby on wiedział coś na temat polityki obronnej, polityki międzynarodowej. No to są kompetencje Zawsze prezydenckie, a tutaj się obijamy o jakieś takie historyjki. No, ale takiego sobie wybrali, takiego mają, no i w związku z tym mają dużo różnych kłopotów.
A kwestia apartamentów?
Tylko żeby była jasność, ja nie lekceważę tej kandydatury w tym sensie, że ona dla jednej strony sceny politycznej może być bardzo atrakcyjna, więc ja jakby nie kłócę się z rzeczywistością, że jest sobie taki człowiek i on chce zostać prezydentem, jest popierany przez PiS.
Na koniec, apartamenty mogą mu zaszkodzić.
Natomiast to nie jest...
Kwestia podjęta przez prokuraturę. Dzisiaj z kolei Gazeta Wyborcza pisze o zaufanych ludziach Karola Nawrockiego, opisując, kogo wziął ze sobą do IPN-u. Opisuje też kwestię rzekomego niszczenia 8 tysięcy albumów Muzeum II Wojny Światowej, dlatego że były te albumy wydane za poprzedniej władzy.
Ja powiem tak, jest jakiś powód, dla którego zwykle partie polityczne, kiedy decydują się na udział w tak ważnych przedsięwzięciach jak kampania prezydencka, zwykle sięgają po polityków już przećwiczonych w boju, takich, którzy już przez wiele lat są obecni na scenie politycznej. Jakby jest jasne, że są rzeczy, które się po prostu nie wydarzyły, więc można na nich postawić. PiS zadecydował, żeby postawić na takiego człowieka, o którym wcześniej nikt nie słyszał i jakby nie był rozpoznany walką, tak? W takim sensie różnych rzeczy, które można mu zarzucić. No i teraz mają taki pasztet. Znaczy, nie lekceważąc samego kandydata, ponieważ trudno mi wejść w skórę zwolenników PiS-u i po prostu nie wiem, jakie tam będą decyzje zapadały. W sensie osobistym ja bym wolała jednak, żeby kandydatem był ktoś, kto ma właściwy rozmiar kapelusza. No tylko tyle. No.
To muszę zapytać tylko jednym zdaniem. To kto ma taki w PiSie właściwy?
Nie, no to ja im nie będę tutaj <laughs> podpowiadać.
No, coś by pani mogła na podstawie doświadczeń powiedzieć, no.
Coś bym mogła, ale nie powiem.